Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wiktor z Dobrej Fazy i dzisiaj Wojtek będzie praktycznie w tym filmie rywalizował ogólnie z Mariuszem Pudzianowskim w kategorii Strongman i te inne 2020, który się odbył właśnie we Wałbrzychu. A tak propos, oczywiście kupujcie El Pro Restart, macie taką tutaj płytkę i kod promocyjny. Patrz, tak to wygląda płyta. Jest taka bardzo fajna, nietypowa z powodu tego, że tak inaczej troszeczkę, jak pamiętacie te stare konsole PlayStation 1. Zapraszamy do zakupu, link w opisie, tam na dole dosłownie.
Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z Wojciechem, który wygrał wszystkie konkurencje w Pucharze Polski Strongmanów. Witam Cię, Wojciechu. Wojciechu, jak przygotowywałeś się na te wszystkie konferencje?
Ćwiczenia, papierosy i alkohol.
Czy papierosy i alkohol? Dużo razy dziennie?
Tu 4 razy dziennie.
Jak wyglądało Twoje śniadanie, Wojciech?
Zgrzewka piwa, jajecznica z 15 jaj i później skakanka.
Skakanka. Widzę, Wojciech, jesteś dobrej postury. Jak Ci się udało wygrać wszystkie konkurencje? Powiedz mi to.
Po prostu to jest kwestia psychiki i dobrego nastawienia.
Podobno pobiłeś rekord Guinnessa w ciąganiu ciężarówki. Jakim cudem, Wojciechu? Podobno przeciągłeś ją w 5 sekund, kiedy inni przez 40.
Chciałem mieć po prostu dobry kręgosłup.
To prawda, że ktoś ci postawił flaszkę, żebyś pociągnął tego tira, czy to nieprawda?
Nieprawda.
Nieprawda. Czysto sportowo.
Tak jest.
Ile lat już trenujesz, Wojciechu?
Około 15.
Wojciech trenuje już 15 lat. Wojciechu, jak ty doszedłeś do tego sukcesu? Czy to twoja pierwsza wygrana w tych zawodach?
Nie.
Ile razy już wygrywałeś?
Średnio około 10 razy.
10 razy wygrałeś w tych zawodach.
Jest z nami Wojciech, jeden z największych strongmanów w Dzierżoniowie. Wojciech, jak oceniasz dzisiejszą konkurencję?
Na razie dobrze.
Ile żeś dzisiaj podniósł na klatę? Powiedz, Wojciech.
400 kilo.
400 kilo. Wojciech szykuje się na wielki finał. Będzie rywalizował z Mariuszem Pudzianowskim w siłowaniu na rękę. Ale Mariusz się boi.
Jeszcze do Pudziana. Jeszcze na drugim.
No wiadomo,
Jak sobie poradzi z tym autem?
będzie trenował takie warunki, ciągle takie podkłady.
Stało naprawdę bardzo lekko. Zobaczymy, jak będzie końcówka. Czy wygra zadanie? Czy może będzie to najlepszy wynik? Jest 15 sekund. Trzymaj, trzymaj, Darku, trzymaj! 25 sekund. Jest pół minuty. I jaki mamy czas? 35 sekund i 45 sekund.
Widzimy się w kolejnym odcinku Dobrej Fazy TV. Oprócz tego jeszcze chciałbym Was zaprosić do zakupu płyty WellPro. Link będzie w opisie. A więc tak, siema.